No i końcówka. Tu żeśmy założyli. Widzicie, jak to wygląda. Na górze pod roletami też jest jedna. Idziemy dalej. Tutaj nie ma, z drugiej strony jest sypialnia, z drugiej strony jest, tutaj też nie ma, bo jest z drugiej strony, czyli z tej. Tutaj zobaczcie, o, jest ładnie. Na górze pod roletą jest jedna. Tutaj też w łazieneczce i tam w pokoju chłopaka też jest założony nawiewnik. No i oczywiście kotłownia, czyli łącznie dziewięć sztuk. Także oto, proszę bardzo. No. Kto zakładał? Jest gość.